To niestety, ale nasze Audi się zepsuło troszkę. I w serwisie w Gdyni powiedzieli mi, że najbliższy termin na wizytę to jest 3 tygodnie. I słuchajcie, auto odstawione. Dostałem taką A4. Temat Audi, część druga. Auto naprawione. Wymienili tą pompkę. A jeżeli chodzi o zmiany w przyczepie, to już Wam mówię. Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj trochę nietypowo. Dzisiaj trochę mniej tematu związanego z karawaningiem, aczkolwiek związanego z naszym holownikiem. Bo dla tych, którzy oglądali ostatniego vloga, kiedy byliśmy w Borach Tucholskich, to niestety, ale nasze Audi się zepsuło troszkę. Także tak mówiąc dokładniej, jak próbowaliśmy wrócić po odpaleniu samochodu, zapaliły się błędy typu usterka układu napędowego i moc ograniczona. No i generalnie tak próbowaliśmy jechać. Udało nam się zajechać, co prawda moc była ograniczona, ale później jak auto się rozgrzało, to stanąłem na stacji benzynowej, zgasiłem, odpaliłem jeszcze raz i moc wróciła, te błędy zginęły i został tylko i wyłącznie czek. Siedzę teraz w aucie, jak widzicie, czek się świeci. On się świeci już całą drogę powrotną. Ta reszta błędów, czyli to, że ograniczona moc, poginęła. No i chcę Wam jeszcze zaznaczyć, że auto ma przebieg 5300 km, czyli bardzo symboliczny. Udało nam się jakoś dojechać do domu. Znaczy oczywiście już moc była, poza tym, że ten czek się świecił, to moc była. W poniedziałek od razu kontaktowałem się z serwisem, bo jak wiecie, no auto jest prawie nowe, jest na gwarancji. I w serwisie w Gdyni powiedzieli mi, że najbliższy termin na wizytę to jest 3 tygodnie. I zaczęły się schody. Ale oczywiście ruszyliśmy wszystkie znajomości, jakie mamy i udało nam się w Gdańsku załatwić wizytę na piątek. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, mamy czwartek po południu. Jadę dzisiaj zawieźć samochód, zostawiam go, bo na rano, na 8 rano jest przewidziany na warsztat. Pytanie, czy to jakaś aktualizacja, czy cokolwiek innego, nie wiem, nie mam pojęcia. No musimy auto odstawić, muszą odczytać kod błędów i jedziemy. Słuchajcie, pierwszy raz w życiu mam tak, żeby nowy samochód zapalił się błąd, bo może popsuty, to za dużo powiedziane, ale zapalił się błąd przy 5000 km przebiegu. No ale cóż, miejmy nadzieję, że to będzie jakaś bzdura, nie trzeba będzie czekać na jakieś części czy cokolwiek innego. Generalnie kolega, z którym rozmawiałem, który pracuje w Audi, to powiedział, że najczęściej to jest jakaś aktualizacja oprogramowania albo jakiś po prostu czujniczek zwariował. Nie wiem, czy to miało wpływ, że tam dosyć mocno lało, no ale co to za przeszkoda, leje zawsze, auto ma prawo stać na dworze i nie mają prawa takie rzeczy się dziać. No niestety im nowsze auto, tym to gorsze auto. Miejmy nadzieję, że Przypadek, po prostu przypadek. Ale jak to zawsze przypadki chodzą parami, najpierw przyczepa, udało się zrobić przyczepę, zepsuł się holownik. No nie może być inaczej, nie może być zawsze z górki. Jak się coś sypie, to jak wszyscy wiecie i pewnie z doświadczenia swojego też tak macie, jak się coś sypie, to zawsze parami. Także słuchajcie, lecę na serwis. Oczywiście odzywam się jeszcze do Was, jak już będę w Gdańsku. Przy serwisie oddamy auto. Też postarałem się, żeby dali mi jakieś auto zastępcze. I miejmy nadzieję, że jak jutro się za niego wezmą, to jeszcze jutro po południu odbierzemy auto z serwisu. A póki co lecę i widzimy się już w Gdańsku przy salonie. Jesteśmy w Audi Centrum Gdańsk. Idę do serwisu, zobaczymy, gdzie tu jest wejście. Tu zostawiamy auto. Audi Centrum Gdańsk. Także zobaczymy, jak to wygląda. Wchodzę do środka i dam Wam znać, co mi się udało załatwić. O, samochód zastępczy jakiś jest, jakaś Audi A4. Dobra, wchodzimy do środka. I słuchajcie, auto odstawione. Dostałem taką A4. 23 tysiące przebiegu. Zobaczymy, jak to jeździ w kombi. Powiem Wam szczerze, że przyjęcie do serwisu pani z kasy wzięła kluczyki, dała mi auto zastępcze i to było wszystko. Ani żadnego przyjęcia, ani usterek, które mi nie pasują. No w sumie nic. Powiedziała, że pan z obsługi będzie jutro do mnie dzwonił. I to tyle. No może to tak wygląda, nie wiem. No nie mam porównania w Audi w serwisie jestem pierwszy raz, więc nie wiem, ale w innych serwisach to wyglądało trochę inaczej. Dostałem potwierdzenie zostawienia auta, zapisali wszystkie jakieś usterki, które mi dokuczają, przeszkadzają. Tak to się odbywało. No teraz tutaj to wygląda trochę inaczej. No może to tak ma być, może ja po prostu może w Audi tak jest. No dobra, słuchajcie, spadam do domu, czekam jutro na telefon, czy auto będzie gotowe. No i oczywiście odezwę się do Was, jak już coś będę wiedział. Cześć, witam się z Wami po kilku dniach. Temat Audi, część druga. Już Wam mówię, znowu jadę do serwisu. No jak widzieliście wcześniej, byłem już w serwisie, zdiagnozowali przyczynę usterki, czyli powiedzmy sobie usterki, zapalenia się błędu. I okazało się, że w którymś momencie nie włączyła się elektryczna pompka wspomagająca układ chłodzenia. I wtedy w tym momencie zapalił się błąd. Teraz po serwisie, kiedy oni wykasowali te błędy i zamówili części, bo dzisiaj jadę, mówiąc dokładnie, na wymianę tej pompki, która już przyszła do serwisu.
Więc około 2 godzin ma to potrwać, więc jadę na tą wymianę, bo jutro już chcemy ruszać z przyczepą. Miejmy nadzieję, że to się wszystko uda, tak jak chcieliśmy. Więc tak, pompka w momencie, kiedy odpaliliśmy silnik, ona po prostu nie zadziałała, wyrzuciło błędy. Potem, kiedy zgasiliśmy auto na stacji benzynowej, to błąd już był zapamiętany, więc dlatego się świeciła usterka, a moc wróciła, no bo pompka zaczęła działać. Czyli elektryczna pompka, która wspomaga układ chłodzenia, raz chodzi, raz nie chodzi. W tej chwili mi wykasowali to już parę dni temu, wtedy kiedy byłem na serwisie, wykasowali mi te błędy, zdiagnozowali to. Przyjechałem z Gdańska do domu, tam gdzieś jeszcze jakieś drobne kursy, nic się nie zaświeciło. Teraz właśnie ruszam do Gdańska z powrotem i też nic się nie świeci, żaden błąd się nie zapala. Czyli po prostu w którymś momencie zaniemogła. Fajnie, że serwis od razu to wymienia, nie że na zasadzie jeździć i obserwować. Więc tutaj pod tym względem bardzo fajnie. Także dzisiaj zabieram Was kolejny raz do serwisu. Zobaczymy, co zrobią, jak zrobią i czy to po prostu zadziała. Także póki co ruszamy. Słuchajcie, dobrze, że wyjechałem wcześniej, bo niestety, ale już Was odwracam, tak wygląda podróżowanie przez trójmiejską obwodnicę. Tak jest, słuchajcie, codziennie, a to jest jeszcze przed sezonem, więc w sezonie możecie sobie wyobrazić, jak to wygląda podróżowanie po Trójmieście w sezonie. Mam jeszcze pół godziny zapasu do serwisu. Mam nadzieję, że to lada chwila się ruszy i dojadę. No to już wiemy, skąd ten korek. Słuchajcie, na naszym pasie zepsuła się ciężarówka, właśnie ją minęliśmy. No ale oczywiście z drugiej strony jest wypadek, no i wszyscy ciekawscy muszą zobaczyć, co się stało. I dlatego wszyscy zwalniają. No ale w drugą stronę, jak widzicie, nie wygląda to lepiej. Wręcz powiedziałbym, że chyba jeszcze gorzej. Mam nadzieję, że jak już będę wracał, to już się wyluzuje troszkę ta obwodnica. No i jesteśmy, proszę Państwa, w Audi. Słuchajcie, jeszcze w serwisie, nie wiem, czy to za mną widać. Same nowe sztuki stoją. Auto naprawione. Wymienili tą pompkę. Jeszcze jakieś aktualizacje, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Także miejmy nadzieję, że będzie żyło. Jutro haczymy przyczepę i zapraszam już Was na ten odcinek. Zobaczycie, gdzie pojedziemy i z kim się spotkamy. Zanim skończę ten odcinek, to jeszcze Wam pokażę, bo troszkę mi się pozmieniało ostatnio w przyczepie. Może nie pozmieniało, tylko co zmodyfikowałem różne jakieś tam historie, ale tak jak już dojadę do domu, to oczywiście włączę kamerę i jeszcze Wam pokażę. No i słuchajcie, ja już w domku. No i teraz, tak jak mówiłem, jeszcze Wam powiem o kilku zmianach, które zaszły. Między innymi, słuchajcie, długo, długo chorowałem na lusterka Emuka.
I właśnie dzisiaj przyszły. A teraz jeszcze chodźmy do kempingu. Już zaczynamy się pakować, już jest podłączona do prądu, bo chodzi lodóweczka. Zamrażarnik zapakowany. Część lodówki już też zapakowana. Jeszcze jakieś tam rzeczy. A jeżeli chodzi o zmiany w przyczepie, to już Wam mówię. Nie będę już tego teraz rozbierał, żeby Wam pokazać, ale pokażę Wam, muszę odpalić aplikację. Co się zmieniło? Zmieniło się to, słuchajcie, że zmieniłem akumulator. Czyli ze zwykłego AGM-a, które mieliśmy. Oczywiście nic mu nie dolegało, wszystko było ok, ale za mną chodził LifePO4. LifePo, LifePo, zwał jak zwał, ale w każdym razie już mamy. Kupiliśmy też taki, który ma maty grzewcze, czyli chodzi nam o to, że jak pojedziemy gdzieś zimą w mrozie, to on też będzie mógł się ładować z auta. I już odpalam tą aplikację i Wam pokażę. Generalnie go testowaliśmy. Chodziło mi o to, słuchajcie, u nas jest w przyczepie energoblok, czyli pakiet akumulator, który zamawialiśmy fabrycznie. Nie ma dokładanej jakiejś ładowarki na 230, tylko wszystko to jest z energobloku, który jest. I już Was odwracam do aplikacji. Zobaczcie, tak wygląda aplikacja. W tej chwili jesteśmy podłączeni do prądu. Mamy 13,62 V w akumulatorze, pobór jest 0. Także ani nie ładuje, ani nie pobiera. W tej chwili, no bo jest podłączony, jest naładowany do 100%, więc BMS już go odciął. Słuchajcie, miałem cały czas obawę związaną z tym, że nie wiedziałem do końca, czy będzie ładował z auta i czy będzie ładował z tego energobloku, no bo tam LifePO4 ma jakieś tam wymagania, jeżeli chodzi o wolty. Ja się za bardzo na tym nie znam, na elektryce, ale powiem Wam już, co zaobserwowałem, bo w momencie, kiedy go założyłem, akumulator miał 56%, do 56% był naładowany i w momencie, kiedy podłączyłem go do 230, słuchajcie, ładował według aplikacji, ładował 19 amperami. Więc bardzo fajnie. Jak już przekroczył 70% naładowania, to ładowanie zmniejszyło się do 12 amper. No i też jeszcze jak był 50 parę procent, to podłączyłem go do auta na wolnych obrotach I byłem ciekawy, jak będzie ładował z auta. I słuchajcie, z auta udało się uzyskać 9 amper, kiedy był do 60, do 50 paru procent. Nie wiem, jakby ładował, gdyby on już miał 80%, bateria by miała, no to wtedy może by ładował mniejszym prądem. Nie wiem, jak to wygląda, ale w każdym razie ładuje go do 100%. Jak jest rozładowany do 50%, to ładuje fajnie, bo 19 amperami z 230 i 9 amperami ładuje z samochodu. Więc wszystko działa, ładuje tak, jak być powinno. Tego się troszeczkę obawiałem. No widać niepotrzebnie. Ja też w międzyczasie jeszcze zadzwoniłem do ProCampu. Porozmawiałem tam z Michałem, który zajmuje się elektroniką w ProCampie, czyli w serwisie Knausa, i mówi, że jeżeli mam pakiet akumulator fabryczny, to będzie to działało, będzie to funkcjonowało. Jeżeli mam nawet, no, miałbym dokładany, to oni dokładają takie ładowarki, że one są też przystosowane do ładowania LifePO. Także tyle by było, jeżeli chodzi o zmiany w przyczepie. Idę zaraz zakładać lusterka. Zaczynamy dalej się pakować, bo jak już powiedziałem, jutro wyjeżdżamy. No i oczywiście zapraszam Was już na kolejnego vloga, bo jedziemy w zupełnie, zupełnie nowe miejsce i tam się będziemy z kimś spotykali, a to już zobaczycie na kolejnym vlogu. Także dzięki bardzo, że byliście ze mną w tych przygodach z awarią Audi. Króciutko o tych zmianach. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, jeżeli chodzi o ten akumulator i tak dalej, i tak dalej, to oczywiście piszcie, Wam odpowiem. Miejmy nadzieję, że Audi już będzie chodziło, nic się nie będzie działo. Podobno te usterki już występowały w kilku takich samochodach, więc była jakaś partia tych zaworków, tych elektrycznych pompek do wspomagania układu chłodzenia. Było kilka zgłoszeń, jakaś partia była wadliwych tych pompek, już są ponoć poprawione, nic się nie dzieje. Miejmy nadzieję, że tak zostanie. Także dzięki bardzo, że byliście i do zobaczenia na kolejnym wyjeździe.